Natalia Barańska, witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na informacje magazynu miejskiego.
Od dziesiątego października do dziesiątego grudnia w Dębicy i Rzeszowie odbywać się będzie tegoroczna edycja Festiwalu Dębickie Korzenie Krzysztof Penderecki in Memoriam. W tym roku wyjątkowo uroczysta, bo wybitny kompozytor obchodziłby w listopadzie dziewięćdziesiąt lat. O przebiegu wydarzeń artystycznych poinformowali podczas konferencji prasowej władze miasta Dębica i partnerzy przedsięwzięcia.
Cieszę się bardzo, że druga edycja Międzynarodowego Festiwalu Dębickie Korzenie doszła do skutku. Oczywiście z tego względu, że szykuje się bardzo dobra impreza, bardzo dobry festiwal. Myślę o szczegółach powiedzą tutaj zaproszeni goście. Chcę tak tylko nadmienić, że patronat objął pan Piotr Gliński, minister kultury i dziedzictwa, marszałek naszego województwa pan Władysław Ortyl i pani Elżbieta Penderecka.
Przez dwa miesiące trwania festiwalu odbędzie się osiem wyjątkowych koncertów.
Te koncerty będą się odbywały w Dębicy, a także jeden koncert w Rzeszowie. Rozszerzamy tę formułę festiwalową. Cieszymy się, że nie tylko w Dębicy, ale także również w Rzeszowie w tym roku nasz festiwal Dębickie Korzenie zagości. Filharmonia Podkarpacka i samorząd województwa podkarpackiego także właśnie włączają się w te wydarzenia festiwalowe, bowiem Krzysztof Penderecki to nie tylko honorowy obywatel miasta Dębicy, ale także honorowy obywatel województwa podkarpackiego. Rozpoczynamy koncertem kameralnym, koncertem Prolog w wykonaniu artystów związanych z profesorem Pendereckim. Będzie to taki sekstet z panem profesorem, doktorem habilitowanym Piotrem Lato z Akademii Muzycznej imienia Krzysztofa Pendereckiego w Krakowie. I ten koncert odbędzie się właśnie siedemnastego października o godzinie osiemnastej w auli Państwowej Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych imieniem Krzysztofa Pendereckiego w Dębicy.
Oprócz wieczorów z muzyką sławnego kompozytora będą wystawy, wykłady. Wykład Penderecki, Dębica Musica Domestica wygłoszą Jadwiga Kania z Europejskiego Centrum Muzyki imienia Krzysztofa Pendereckiego oraz Renata Żabicka, nauczycielka Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy.
Wspomniany wykład będzie też ważny, ważną częścią tego festiwalu. Znów zwrócimy się do młodych, Będę chciała, żeby zobaczyli, że miejsce, z którego wywodzi się kompozytor, mocno naznaczyło to, co tworzył, jak tworzył, w którą stronę podążała jego muzyka. Sam też wielokrotnie odwoływał się do wspomnień z dzieciństwa. Mówił, że ta muzyka słyszana w dzieciństwie wracała w utworach przeróżnych. Nawet sekstet pisany w dwutysięcznym roku też ma echa muzyki z Dębicy.
Wykład poprzedzi sadzenie drzewa.
Zastanawiając się wspólnie, jakim najwspanialszym pomnikiem w Dębicy moglibyśmy uczcić dziewięćdziesiąte urodziny Krzysztofa Pendereckiego, pan burmistrz zaproponował drzewo, a ja bez wahania zaproponowałam tulipanowca amerykańskiego. Bardzo się cieszę, pan Stanisław potwierdził, że to najwspanialszy pomnik. Sadził drzewa z Krzysztofem Pendereckim przez niemal czterdzieści trzy lata i z wielkim wzruszeniem i z wielką radością powiedział, że zrobi to w końcu w jego rodzinnym mieście. Więc myślę, że to będzie wydarzenie wyjątkowe. Tuż obok Szkoły Muzycznej, w sąsiedztwie Placu Solidarności, w sąsiedztwie pomnika Jana Pawła drugiego, też ta historia przecież tak ważna dla naszego mistrza, rósł będzie tulipanowiec amerykański.
W ramach festiwalu w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury dwudziestego szóstego października odbędzie się wernisaż wystawy poplenerowej Przekraczać granice.
To wydarzenie między innymi jest właśnie finansowane z Narodowego Centrum Kultury, na które Miejska Powiatowa Biblioteka pozyskała środki. Mamy mnóstwo partnerów, w tym między innymi Miejski Ośrodek Kultury, z którym przygotujemy wernisaż wystawy w Galerii Sztuki Przekraczać granice Krzysztof Penderecki w malarstwie. Wystawa ta inspirowana twórczością wybitnego kompozytora Krzysztofa Pendereckiego będzie właśnie otwarta dwudziestego szóstego października. Do tej, do tego wydarzenia zaprosiliśmy wielu artystów z Polski, ale też również swoje prace zaprezentują artyści z zagranicy. Oprócz tego razem z Muzeum Regionalnym w Dębicy, jak również z Centrum właśnie w Lusławicach przygotujemy wspaniałą wystawę plakatów, które dotyczą między innymi tych wydarzeń, gdzie pan, pan profesor występował w Polsce oraz za granicą. Stań się brzmieniem echa koncertu Krzysztofa Pendereckiego w twórczości plakatowej i publikacji. Dla najmłodszych przygotowaliśmy również konkurs plastyczny, który inspirowany jest właśnie między innymi nie tylko twórczością Krzysztofa Pendereckiego, ale tak naprawdę jego życiem, zamiłowaniami i pasjami, które miał między innymi do roślin, sztuki, kultury.
Wydarzenie zakończy się dziesiątego grudnia koncertem chóru i orkiestry Filharmonii Krakowskiej w Domu Kultury Mors w Dębicy.
Blisko stu zawodników z Polski i zagranicy wzięło udział w jubileuszowym piętnastym Międzynarodowym Memoriale Dębickich Mistrzów Kazimierza Lipienia, Ryszarda Świerada, Andrzeja Skrzydlewskiego i Jana Michalika. Głównym organizatorem wydarzenia był Janusz Urbanik, prezes firmy Ventor, miłośnik tej dyscypliny, mecenas sportu.
Źle by było, gdybyśmy zapomnieli o tych sukcesach i jeżeli chcemy wychować jeszcze młodych mistrzów, to mus-, musimy to robić w oparciu o właśnie te dobre przykłady tych ludzi, którzy umieli się poświęcić, którzy swoje talenty poparli ciężką pracą i poświęceniem i chyba z tego względu, że takie tutaj w Dębicy tradycje mamy. W latach siedemdziesiątych Wisłoka to była i Dębica była nazywana stolicą polskich zapasów, więc tak długo jak pamiętamy o naszych mistrzach, to mamy możliwość pielęgnować, pracować nad tym, żeby stworzyć dobre warunki do treningu dla młodzieży.
Wydarzenie zapaśnicze zorganizowano w pięćdziesięciolecie historycznego sukcesu dębickich zapaśników na Mistrzostwach Świata w Teheranie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Sukces ten wspomina Józef Lipień, były zapaśnik, bo to właśnie tam wywalczył złoto. Jego brat bliźniak Kazimierz również.
Sukces największy wspominam Mistrzostwo Świata, kiedy z bratem razem na, na dwóch matach my walczyli osobno o tytuł Mistrzów Świata. I obydwaj zdobyliśmy tych tytułów. To było, nie było lepszego, lepszej chwili w życiu.
Zanim przystąpiono do rywalizacji, Andrzej Supron, prezes Polskiego Związku Zapaśniczego, wręczył medale wielkim zapaśniczym mistrzom, którzy przez swoje sukcesy sportowe rozsławiali imię Polski na całym świecie. Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, objął patronat honorowy nad wydarzeniem oraz ufundował pamiątkowe statuetki dla wszystkich zawodników występujących w turnieju.
Mamy taką piękną historię sportową, szczególnie w klubie sportowym Wisłoka. tysiąc dziewięćset ósmy rok założenia, czyli sto piętnaście lat obchodzimy w tym roku. No i w tych setkach, można powiedzieć dwóch setkach lat mieliśmy to szczęście, że szczególnie w zapasach dochowaliśmy się no, ogromnych, ogromnych mistrz, wielkich mistrzów, którzy walczyli wielkie sukcesy. Mistrzostwa olimpijskie, Mistrzostwa świata, Mistrzostwa Europy, dziesięć, dziesięciokrotność Mistrzostw Polski. Naprawdę e, wspaniała sprawa. Pan Kazimierz Lipień, pan Jerzy Świerad, pan Michalik. Mieliśmy dzisiaj okazję rano i przyjemność, i zaszczyt być, złożyć kwiaty, pomodlić się na ich grobach w obecności jeszcze żyjących Józefa Lipienia, Właśnie dlatego, żeby pokazać tą naszą wdzięczność, pamięć, no i żeby po prostu się też z tym społeczeństwem, z tą społecznością skupioną wokół zapasów Klubu Sportowego Wisłoka spotkać.
Do rywalizacji stanęli także zawodnicy z Dębicy.
To są już zawodnicy, którzy trenują już rok, niektórzy dwa lata. I mamy fajną imprezę, bo przyjechało nam około stu zawodników z całej Polski, z Radomia, z Chełma, z Janowa, z Krakowa, z Gorlic, z Pabianic, ze Szwecji też mamy przedstawicieli.
Zawody wygrała ekipa Olimpijczyka Radom, drugie miejsce zajęła sekcja zapaśnicza K S Wisłoki Dębica. Na trzecim stopniu podium stanęli zapaśnicy Cementu Gryf Chełm. Dwie poprzednie edycje wyprzedaży garażowej cieszyły się tak dużym zainteresowaniem, że Stowarzyszenie Zielona Dębica zorganizowało ją po raz trzeci. Obok parkingu koło Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji swoje dawne ubrania, książki, zabawki, gry planszowe, biżuterię, ceramikę odsprzedawali ci całkiem młodzi i trochę starsi ludzie.
Miejsce po tych nowych, starych zabawkach będą na nowe zabawki.
Łucja, powiedz mi, dlaczego wzięłaś udział w tej wyprzedaży garażowej?
No, bo można tu coś znaleźć i można na przykład sprzedać moje, moje ciuchy, kiedy byłam w dzieciństwie.
Członkowie Stowarzyszenia Zielona Dębica cieszą się, że organizacja tego przedsięwzięcia tak bardzo przypadła do gustu dębiczanom.
My mamy pomysły własne i podsłuchane. Trzeba korzystać z przykładów innych, prawda? Jeszcze tym bardziej, jak to się przyjęło i sprawdza. Przywiozła Małgosia. Tak, to był jej pomysł. Przywiozłaś z Danii? Tak. E, ludzie są bardzo zainteresowani. Opowiadają, że już się z tym, z tym spotkali. To w Stanach, to w Niemczech, to w Danii właśnie. Cieszą się, że u nas w Dębicy to przyjmuje się pomalutku, pomalutku. Jest duże zainteresowanie. Dzwonią do mnie ludzie, bo jest numer telefonu podany, pytają. Będzie, a na jakich zasadach, czy płatne? No niepłatne. Trzeba przyjeżdżać, wystawiać, nie marnować rzeczy, podać dalej to, co tobie jest niepotrzebne, przyda się komuś innemu. Myślę, że wspaniała inicjatywa. Ludzie to doceniają.
Bardzo nas cieszy, że wśród sprzedających są dzieci, które się uczą nie tylko ekologii, ale i ekonomii. I bardzo za, zawsze ich cieszy, że ka- każdy grosz, który wpadnie, to widać uśmiech, że zbierają sobie na kolejne rzeczy, na podręczniki, na książki, na lody, na różne swoje wydatki.
Uważamy, że jest bardzo dużo i tu muszę powiedzieć, że za każdym tutaj tym spotkaniem jest ich coraz więcej. I jeszcze jedno jest bardzo ważne, że słyszymy w mieście bardzo dużo pozytywnych e, zdań na ten temat i cieszymy się, że to zostało tak świetnie przyjęte i zapraszamy na te wszystkie spotkania nasze tutaj, bo warto i ten entuzjazm sprzedających dzieci, no warto to zobaczyć. Sama dzisiaj tego doświadczyłam, kupiłam dużo rzeczy.
Organizatorki zapewniają, że będą kolejne edycje.
Do dnia dzisiejszego planowaliśmy, że to będzie nasze ostatnie spotkanie w tym roku. Ale widząc duże zainteresowanie, widzimy, że tu jest dzieci z zabawkami, z grami planszowymi, to zastanawiamy się, czy nie zrobić takiej wyprzedaży garażowej jeszcze przed Mikołajem. Bo myślę, że dzieci by chętnie przyszły z rodzicami, dzieci by przyszły i by sprzedawały swoje rzeczy, a rodzice by kupowali dzieciom kolejne zabawki pod choinkę. Także planujemy zorganizować w bieżącym roku jeszcze jedną wyprzedaż garażową i w przyszłym roku od kwietnia ruszymy już cyklicznie co miesiąc.
Dokładna data i miejsce kolejnej wyprzedaży garażowej będzie umieszczona na stronie Stowarzyszenia Zielona Dębica.
To wszystkie informacje przygotowane w naszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejny magazyn miejski.